Przyjaciele, usiądźcie wygodnie i pozwólcie, że opowiem wam o największym sekrecie, jaki odkryłem w ciągu dwudziestu pięciu lat badań nad umysłami najbogatszych i najwspanialszych ludzi Ameryki. To nie jest przypadek, że dziś do was przychodzę. To nie jest przypadek, że właśnie teraz słyszycie te słowa. Przez lata studiowałem życie Andrew Carnegie'ego, Henry'ego Forda, Thomasa Edisona. Rozmawiałem z setkami milionerów, z ludźmi, którzy zbudowali imperia z niczego. I wiecie, co odkryłem? Każdy z nich posiadał jedną rzecz. Jedną niewidzialną siłę, która przekształciła ich marzenia w rzeczywistość. Tej siłą była wiara. Ale nie ta wiara, o której mówią wam w kościołach. Nie ta wiara, którą znają książki. To była żywa, pulsująca, nieustępliwa wiara w to, że ich pragnienia już się spełniły. Zanim jeszcze pierwszy dolar trafił do ich kieszeni, oni już widzieli swoje bogactwo. Zanim pierwszy sukces się pojawił, oni już żyli w swojej wizji. Czy rozumiecie, co to oznacza? Pozwólcie, że zabiorę was w podróż do wnętrza ludzkiego umysłu. Do miejsca, gdzie narodzają się cuda. Do miejsca, gdzie wiara staje się realną, namacalną siłą. Kiedy po raz pierwszy spotkałem Andrew Carnegie'ego, byłem młodym reporterem, biednym chłopakiem z gór, który ledwo wiązał koniec z końcem. Carnegie spojrzał na mnie i powiedział: młody człowieku, czy wierzysz, że możesz stworzyć filozofię sukcesu, która zmieni życie milionów ludzi? W tamtej chwili coś we mnie się zmieniło. Nie wiedziałem jak, nie wiedziałem kiedy, ale wiedziałem, że to się stanie. Ta wiedza, nie nadzieja, nie marzenie, ale absolutna wiedza wypełniła każdą komórkę mojego ciała. To była wiara, żywa, oddychająca wiara. I czy wiecie, co się stało? Przez następne dwie dekady studiowałem, pisałem, badałem. Spotkałem się z porażkami, które złamałyby każdego zwykłego człowieka. Ale ta wiara, ta nieugięta pewność nigdy mnie nie opuściła. Dzisiaj moja książka Myśl i bogać się leży na półkach milionów domów na całym świecie. Zmieniła życie więcej ludzi niż kiedykolwiek śmiałem marzyć. To nie był przypadek. To była siła wiary w działaniu. Ale pozwólcie, że powiem wam prawdę, której nikt inny wam nie powie. Większość ludzi nie rozumie, czym naprawdę jest wiara. Myślą, że to nadzieja. Myślą, że to życzeniowe myślenie. Myślą, że to coś mglistego, niepewnego. To jest największe nieporozumienie w historii ludzkości. Wiara, prawdziwa wiara, to najbardziej praktyczna, najkonkretniejsza siła we wszechświecie. To instrukcja dla waszego podświadomego umysłu. To plan, według którego wasza podświadomość przeobraża wasze życie. Gdy Andrew Carnegie wizualizował swoje stalowe imperium, Jego podświadomość już pracowała nad planem jego realizacji. Gdy Thomas Edison widział żarówkę w swoim umyśle, jego wewnętrzna inteligencja już gromadziła wiedzę potrzebną do jej stworzenia. Czy zaczynacie rozumieć? Wasz umysł to nie jest po prostu narzędzie do myślenia. To potężna stacja nadawcza i odbiorcza. Kiedy napełniacie go wiarą, absolutną, nieugięta wiarą, on zaczyna przyciągać do waszego życia ludzi, okoliczności, możliwości, które są w harmonii z waszymi pragnieniami. To nie jest magia. To jest prawo naturalne, tak pewne jak prawo grawitacji. Ale większość ludzi żyje w świecie strachu. Strachu przed porażką, strachu przed odmową, strachu przed tym, że inni będą się z nich śmiać. I ten strach, ten paraliżujący, niszczący strach blokuje przepływ ich naturalnej mocy. Pozwólcie, że opowiem wam o człowieku, którego spotkałem w Detroit. Nazywał się Henry Ford. Kiedy po raz pierwszy opowiedział mi o swoim śnie stworzenia samochodu dla zwykłych ludzi, jego inżynierowie śmiali mu się w twarz. Mówili, to niemożliwe, panie Ford. Silnik V osiem to zbyt skomplikowana konstrukcja. Ford spojrzał na nich spokojnie i powiedział, zrobiłem to już w moim umyśle. Teraz zadaniem waszych rąk jest przeniesienie tego do rzeczywistości. Trwało to miesiące. Zespół inżynierów wracał do Forda z raportami. Nie da się tego zrobić. A Ford za każdym razem odpowiadał tym samym. Kontynuujcie pracę. Wiem, że to możliwe. W końcu, pewnego dnia, jeden z inżynierów wbiegł do biura Forda z płonącymi oczami. Mamy to. Silnik V osiem działa. Co się stało? Czy Ford nagle stał się geniuszem inżynierii? Nie. Jego wiara, jego absolutna, niezachwiana wiara stworzyła mentalny magnes, który przyciągnął rozwiązanie. To jest sekret, którego świat jeszcze nie rozumie. Wasz umysł podświadomy nie potrafi odróżnić prawdy od fałszu. Przyjmuje jako fakt wszystko, w co naprawdę wierzycie. Jeśli wierzycie w swoje ograniczenia, on będzie je realizował. Jeśli wierzycie w swoje możliwości, on będzie je manifestował. To jest wybór. Wasz wybór. W każdej chwili waszego życia. Ale tu docieramy do sedna. Do punktu, w którym większość ludzi się zatrzymuje. Bo wiara, prawdziwa wiara wymaga odwagi. Wymaga odwagi, żeby uwierzyć w coś, czego jeszcze nie widzimy. Wymaga odwagi, żeby trwać, gdy cały świat mówi niemożliwe. Pamiętam dzień, gdy postanowiłem napisać Myśl i bogać się. Miałem przed sobą kartki papieru i pióro. Nie miałem pieniędzy. Nie miałem wydawcy. Nie miałem gwarancji, że ktokolwiek przeczyta moją książkę. Ale miałem wiarę. Widziałem tę książkę w tysiącach księgarni. Widziałem ludzi czytających ją przy lampach w swoich domach. Widziałem, jak zmienia ich życie. To nie było marzenie, to była rzeczywistość, którą już przeżywałem w moim umyśle.
I ta wiara, ta żywa, oddychająca wiara zaczęła przyciągać do mojego życia ludzi, którzy mi pomogli. Wydawców, którzy uwierzyli w mój projekt. Czytelników, którzy głodni byli tej wiedzy. Czy rozumiecie potęgę tego, o czym mówię? Ale pozwólcie, że powiem wam o najgłębszym sekrecie wiary. O tym, czego nie znajdziecie w żadnej książce. Wiara nie jest czymś, co macie lub nie macie. Wiara to energia, którą możecie kultywować. To umiejętność, którą możecie rozwijać. To mięsień, który staje się silniejszy z każdym użyciem. Każdego poranka, gdy się budzicie, stajecie przed wyborem. Możecie napełnić swój umysł wiarą w swoje możliwości, albo możecie go napełnić strachem przed porażką. To, co wybierzecie, będzie kształtowało każdą godzinę waszego dnia. Gdy wybieracie wiarę, wasz umysł zaczyna szukać możliwości. Gdy wybieracie strach, wasz umysł zaczyna szukać problemów. To nie jest filozofa. To jest praktyczna psychologia sukcesu. Theodore Roosevelt kiedyś powiedział: wiesz, że możesz, a już jesteś w połowie drogi. Ale ja powiem wam coś więcej. Gdy naprawdę uwierzycie, gdy ta wiara wypełni każdą komórkę waszego ciała, już nie jesteście w drodze do celu. Już go osiągnęliście w wymiarze umysłu. A to, co dzieje się w wymiarze umysłu, musi się zmaterializować w wymiarze fizycznym. To jest nieodłączne prawo wszechświata. Ale wielu ludzi próbuje oszukać to prawo. Próbują uwierzyć na siłę. Próbują przekonać siebie słowami, podczas gdy ich serca są pełne wątpliwości. To nie działa. Podświadomość czuje fałsz natychmiast. Prawdziwa wiara rodzi się w ciszy. W tych momentach, gdy jesteście sami ze swoimi marzeniami. Gdy zamykacie oczy i widzicie siebie już osiągających swoje cele. Gdy czujecie emocje sukcesu, zanim jeszcze się pojawił. To są najważniejsze momenty waszego życia. Momenty, w których programujecie swoją przyszłość. Czy wiecie, dlaczego większość ludzi nigdy nie doświadcza prawdziwej mocy wiary? Bo próbują uwierzyć w rzeczy, którym ich serce się sprzeciwia. Próbują uwierzyć w cele, które nie są ich prawdziwymi pragnieniami. Wiara kwitnie tylko tam, gdzie jest prawdziwa pasja, gdzie jest autentyczne pragnienie, gdzie każda komórka waszego ciała mówi tak do waszej wizji. Gdy znajdziecie to pragnienie, to jedno, wielkie, palące pragnienie waszego serca, wiara przyjdzie naturalnie. Będzie płynąć przez was jak rzeka przez koryto. I wtedy zaczną się dziać cuda. Ludzie będą pytać, jak to robiłeś? Jaki to sekret? A wy będziecie wiedzieli, że nie ma żadnego sekretu. Jest tylko wiara żywa, działająca, nieustępliwa wiara. Teraz, gdy już to wiecie, stajecie przed najważniejszym wyborem waszego życia. Możecie odłożyć te słowa i wrócić do starego sposobu myślenia. Możecie powiedzieć sobie, to brzmi pięknie, ale to nie dla mnie, kropka. Albo możecie zdecydować się na coś więcej. Możecie zdecydować się uwierzyć. Naprawdę uwierzyć. W siebie, W swoje marzenia, w to, że zasługujecie na życie, które was inspiruje. Jeśli podejmiecie tę decyzję, jeśli pozwolicie wierze wypełnić wasze serce, wasze życie nigdy już nie będzie takie samo. Bo wiara, przyjacielu, to most między tym, kim jesteście dzisiaj, a tym, kim możecie się stać jutro. To most między waszymi obecnymi okolicznościami a życiem, które w najgłębszych snach widzicie dla siebie. I ten most jest mocny, mocniejszy niż wszystkie wątpliwości, mocniejszy niż wszystkie przeszkody, mocniejszy niż wszystko, co świat może przeciwko wam rzucić. Wszystko, czego potrzeba, to jeden krok, jeden akt wiary. Czy jesteście gotowi go postawić? Pamiętajcie, siła wiary naprawdę tworzy rzeczywistość, której pragniecie. Pytanie brzmi, w co zdecydujecie się uwierzyć?